Czy wiecie, gdzie w Europie żyją wampiry, kobiety wciąż całuje się w rękę, a myszka Miki była wrogiem publicznym? Takie rzeczy tylko w Rumunii. Skojarzenia z nędzą i złodziejami powoli odchodzą do lamusa, więc jeśli chcecie zboczyć z utartych szlaków, to Rumunia jest idealnym wyborem. W tym odcinku odwiedzimy jej środkową część zwaną Transylwanią oraz Wołoszczyznę, gdzie zobaczymy między innymi przepiękny Pałac Peles, malowniczy monastyr Cozia, katedrę w Curtea de Arges i monumentalny Pałac Parlamentu w Bukareszcie. Rumunia zdecydowanie nie kojarzy się z masową turystyką, tak jak Włochy czy Hiszpania. Z pewnością jest to kraj specyficzny pod wieloma względami, i dobrymi, i złymi. Przede wszystkim odrzućcie stereotypy, jakoby Rumunia była krajem bezprawia, gdzie za każdym rogiem czeka bandyta, by was okraść, zgwałcić i zabić, niekoniecznie w tej kolejności. Rumunia to cywilizowany kraj Unii Europejskiej, tyle że trochę biedniejszy. Kraj jest o około jedną trzecią mniejszy od Polski i posiada około dziewiętnaście milionów mieszkańców. Ustrój polityczny jest bardzo podobny do polskiego, czyli jest dwuizbowy parlament, a na czele władzy stoi prezydent, który de facto niewiele może, bo faktyczną władzę sprawuje szef rządu. Historia Rumunii sięga pierwszego wieku naszej ery, kiedy to na tych terenach mieszkali Dakowie, włączeni do Imperium Rzymskiego przez cesarza Trajana. Sami Rumuni do dziś się spierają, czy są potomkami Daków czy Rzymian. Później na tych terenach powstał Siedmiogród oraz hospodarstwa wołowskie i mołdawskie, które jednak znalazły się pod wpływami Imperium Osmańskiego. Właściwa Rumunia powstała w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku po wojnie rosyjsko-tureckiej. Granice państwa zmieniały się z czasem, a swój obecny kształt kraj uzyskał w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. W okresie międzywojennym Rumunia była w zasadzie jedynym sąsiadem, z którym Polska była w dobrych stosunkach. Rumunia od zawsze była groteskowym krajem. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku rumuńscy politycy dali popis absurdu, zakazując wyświetlania filmów z myszką Miki w obawie, że może ona wystraszyć dzieci. W istocie wielka mysz w czerwonych gatkach budzi nie lada grozę.
Prawdziwie orwellowski świat nastał jednak wraz z epoką komunizmu. Dla przykładu, pracownikom nie wolno było wyjść z pracy, dopóki nie uczyni tego ich ukochany przywódca, więc zwykle siedzieli w niej bezproduktywnie i czekali, aż wódz skończy pracę. Urzędnicy państwowi nie byli natomiast schludni i dobrze ubrani jak w innych krajach. Zwykle byli zaniedbani, gdyż mieli dawać przykład tego, że skupiają się na ciężkiej pracy, a nie na swoim wyglądzie. Wycieczka po Rumunii to tak naprawdę podróż śladami Nicolae Ceaușescu. Niezależnie z której strony wjedziemy do kraju, wszędzie natkniemy się na miejsca związane z tym wariatem. O ile w Rosji, Polsce czy innych krajach postsowieckich można spotkać osoby wspominające okres komunizmu z nostalgią, o tyle wśród Rumunów próżno szukać takich ludzi. Rumuni stanowią blisko dziewięćdziesiąt procent mieszkańców kraju. Drugą grupą, liczącą sześć procent, są Węgrzy. Kraj zamieszkuje też około dwa i pół tysiąca Polaków. Rumuni są bardzo przywiązani do tradycji. Święta w kraju związane są głównie z religią prawosławną. Co ciekawe, kobiety w Rumunii wciąż całuje się w rękę, choć ich pozycja w społeczeństwie jest zwykle nieco niższa niż mężczyzn. Kuchnia rumuńska jest prosta i kaloryczna, gdyż tradycyjnie miała ona zapewniać pasterzom siłę do długiej pracy. To mieszanka wielu wpływów, między innymi węgierskich, austriackich, niemieckich i tureckich. W wielu przypadkach jest podobna do polskiej. Sztandarową zupą w Rumunii jest ciorba de burta, co w wolnym tłumaczeniu oznacza zupa z brzucha. Jak nie trudno się więc domyśleć, są to rumuńskie flaczki. Ma słodko-kwaśny smak poprzez dodanie do niej śmietany i jest bardzo tłusta. Nie można mówić o rumuńskiej kuchni nie wspominając o mamałydze. To narodowa rumuńska potrawa z kaszy kukurydzianej, dobrze znana również w Polsce. Samodzielnie podawana jest z dodatkiem sera owczego i kwaśnej śmietany, ale zwykle stanowi dodatek do innych dań. Narodowym sportem Rumunii jest piłka nożna, co zaskakuje, gdyż reprezentacja Rumunii nigdy nie odnosiła w tej dyscyplinie jakichś sukcesów. Prym spośród najsłynniejszych rumuńskich sportowców wiodą jednak kobiety. Są to między innymi tenisistka Simona Halep, piłkarka ręczna Cristina Naguno i oczywiście gimnastyczka i legenda Nadia Comaneci. Zwiedzanie Rumunii zaczynamy w Siedmiogrodzie, lepiej znanym jako Transylwania, a pierwszym przystankiem na naszej trasie jest Alba Iulia. Alba Iulia to dość spora miejscowość licząca około sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców. To miejsce dla tych, którzy preferują ciszę i spokój. Jest raczej omijana przez turystów, dzięki czemu na obszarze starówki jest bardzo cicho.
W starożytności Alba Iulia powstała jako rzymska osada o nazwie Apulum. Później stało się stolicą Dacji, a w dziesiątym wieku zdobyli ją Węgrzy i założyli tu katolickie biskupstwo. W wieku szesnastym miasto zostało podniesione do rangi stolicy Siedmiogrodu. Otrzymało wtedy nową nazwę, która jak większość węgierskich słów lepiej brzmi w głowie niż na głos. Region Alba, w którym mieści się Alba Iulia, to jeden z wielu regionów uprawy winorośli. Choć narodowymi alkoholami są tuika i palinka, to kraj zajmuje siódme miejsce w Europie w produkcji wina, które przez koneserów jest bardzo cenione. Ale w Rumunii nie tylko się pije. Rumuńska kuchnia to przede wszystkim słodkie desery, takie jak papanashi. To rumuńska wersja pączków, jeden duży i drugi mały na wierzchu, zwykle wypełnione nadzieniem z sera, podawane ze śmietaną i konfiturą lub sokiem owocowym. Miasto jest często nazywane największą gwiazdą Transylwanii. Nie dlatego, że jest takie piękne, po prostu jego historyczna część położona jest na obszarze ogromnej cytadeli Alba Carolina w kształcie gwiazdy, którą uważa się za jedną z największych budowli obronnych tego typu w kraju. Na zwiedzenie starówki wystarczy wam zaledwie kilka godzin. Pierwszy w oczy rzuca się Sobór Koronacyjny, prawosławna katedra, w której w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku koronowano króla Rumunii Ferdynanda pierwszego. Sama budowla nie jest jakoś specjalnie stara, pochodzi z lat dwudziestych dwudziestego wieku. Jak się szybko przekonacie podczas zwiedzania Rumunii, wiele cerkwi, choć z zewnątrz i wewnątrz wyglądają na skarby sztuki i architektury, to historycznie nie mają jakiejś nadzwyczajnej wartości. Na terenie twierdzy mieści się kilka bram, które nie mają nazw, a jedynie numery. Ciekawa jest czwarta brama niedaleko soboru, zbudowana w stylu barokowym, charakteryzująca się dekoracjami po jej wewnętrznej stronie. Największym skarbem Alba Iulii jest natomiast trzynastowieczna katedra Świętego Michała. Zachodnia fasada świątyni posiada wieżę wysoką na prawie pięćdziesiąt siedem metrów. Ponoć miała powstać druga wieża, ale nigdy nie udało się jej skonstruować. Wnętrze katedry jest bardzo przestronne, puste i surowe. Mieszczą się tu groby wielu ważnych dla Rumunii postaci, jak chociażby Jana Huniadego, który wsławił się podczas pogromu tureckich wojsk pod Belgradem. Jest też polski akcent. W kaplicy królewskiej znajduje się grób Izabeli Jagiellonki, córki króla Zygmunta Starego. Następnym punktem na trasie po Rumunii jest Sybin. To piękne miasto zachwyci Was z pewnością głównym placem i świetnie zachowaną starówką.
Niezwykle urokliwy Sybin jest jednym z najchętniej odwiedzanych miejsc w Rumunii. Został założony przez saskich osadników pod koniec dwunastego wieku na terenie dawnego Królestwa Węgier. Już w czternastym wieku miasto było ważnym centrum handlu, w którym rzemieślnicy byli podzieleni na dziewiętnaście cechów. Sybin był niegdyś najważniejszym z siedmiu miast wchodzących w skład Siedmiogrodu. Miasto od zawsze było tyglem kulturowym. Mieszały się tu wpływy rumuńskie, niemieckie i węgierskie. Zwyczajowo określało się je jako najbardziej wysunięte na wschód miasto kultury zachodnioeuropejskiej. Choć do dziś można w nim znaleźć węgierskie lub niemieckie szyldy, obecnie mieszkają tu prawie sami prawosławni Rumuni, a jeszcze w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku luteranie stanowili wyraźną większość. Będąc w Sybinie możecie wyraźnie odczuć atmosferę inwigilacji. Może i ściany nie mają tu uszu, ale za to dachy domów mają charakterystyczne okna, które mieszkańcom kojarzą się z oczami. A jako że sekretarzem partii komunistycznej w Sybinie był syn Ceaușescu, budzi to podwójne podejrzenie. Trudno powiedzieć, kiedy najlepiej wybrać się na zwiedzanie Sybina. Wiosną i jesienią nie natraficie tu na duży tłok. Z drugiej strony jednak główny plac poza sezonem często pokrywają rusztowania psujące widok. Noclegi w każdym razie drogie nie są. Apartamenty znajdziecie od stu dwudziestu złotych, zaś hotele trzygwiazdkowe od dwustu. Sybin, choć dziś na wskroś prawosławny, jeszcze przed pierwszą wojną światową był miastem ewangelickim. Najcenniejszym zabytkiem jest tu katedra Najświętszej Maryi Panny. Budowla powstawała etapami od czternastego wieku na miejscu dwunastowiecznej świątyni. Samą charakterystyczną wieżę kościoła z jej szpiczastymi wierzchołkami budowano ponad sto lat. Zbudowana jako kościół katolicki, dziś najważniejsza świątynia w Sybinie należy do protestantów. Wewnątrz warto zwrócić uwagę na ogromną kolekcję płyt nagrobnych. Spoczywa tu ponoć zamordowany pod kościołem Michał Zły, syn niesławnego Vlada Palownika. Najbardziej charakterystycznym zabytkiem miasta jest natomiast Most Kłamców. To pierwszy żelazny most w Rumunii wybudowany w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Legenda głosi, że jeśli przejdzie po nim kłamca, most niechybnie runie. Mało kto jednak w to wierzy, bowiem Nicolae Ceaușescu przeszedł po nim nieraz, a most wciąż stoi. Miejscem, o którym rzadko wspominają przewodniki, jest prawosławna katedra Trójcy Świętej. Podobnie jak ta z Alba Iulii nie jest starą budowlą. Zaczęto ją budować dopiero w tysiąc dziewięćset drugim roku. Budowla celowo przypominać ma słynny meczet Hagia Sofia ze Stambułu.
W środku świątynia robi ogromne wrażenie. Zdobią ją kolorowe freski oraz bogaty ikonostas. Ściany zostały ozdobione neobizantyjskimi obrazami. Wnętrze jest bardzo przestronne. Katedra ma pięćdziesiąt trzy metry długości i dwadzieścia pięć szerokości w centrum. W Sybinie poza zabytkami architektury można też odpocząć w jednym z wielu parków. Często możecie tam spotkać tubylców grających w tryk-traka, który jest tu popularną grą. Do dzisiejszych czasów dobrze zachowały się elementy fortyfikacji obronnych miasta. Nie tylko mury, ale również baszty, między innymi baszty garncarzy czy arkebuzerów. Jadąc z Sybinu do stolicy obowiązkowo powinniście odwiedzić dwie prawosławne świątynie. Pierwszą z nich jest monastyr Cozia. W tym momencie opuszczamy Transylwanię i wjeżdżamy na teren Wołoszczyzny. To jeden z kilku regionów historycznych Rumunii zamieszkany przez indoeuropejski lud Traków już około szóstego wieku przed naszą erą. Najpierw zobaczymy tu piękny monastyr Cozia, wzniesiony w tysiąc trzysta osiemdziesiątym ósmym roku przez Mirczę Starego, dziadka słynnego Vlada Palownika. Z zewnątrz ściany świątyni wykonane są na przemian z cegły i kamienia. Sama budowla była wielokrotnie rozbudowywana. Pierwsza większa przebudowa miała miejsce w czternastym wieku, kiedy to powstały zabudowania klasztorne i studnia. Podczas kolejnego remontu na początku osiemnastego wieku dobudowano między innymi przedsionek i niewielką kapliczkę. Monastyr zachwyca jednak przede wszystkim wewnątrz. Znajdziecie tam piękne freski, których część pochodzi jeszcze z czternastego wieku. Uwagę zwraca obraz wotywny przedstawiający fundatora świątyni. Zwróćcie też uwagę na drewniane drzwi pokryte malowidłami i rzeźbiony portal. Wewnątrz świątyni pochowany został sam Mircea Stary. Monastyr niestety wiele przeszedł na przestrzeni wieków. Był wielokrotnie oblegany i niszczony, między innymi w tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku przez Turków i w czasie pierwszej wojny światowej podczas walk austriacko-rumuńskich. Wśród budynków przyklasztornych znajduje się również muzeum liturgiczne. Nie jest ono jakoś nad wyraz interesujące, choć znajdziecie tam ciekawą kolekcję monet i starych ksiąg. Drugą miejscowością na Wołoszczyźnie w drodze do stolicy jest Curtea de Arges. W zasadzie interesuje nas tu tylko jedna katedra, ale za to jaka?
Zanim o katedrze, poznajmy lepiej Rumunię od strony religii. Kraj ten jest bowiem jednym z najbardziej religijnych państw w Europie. Ateistów jest tu naprawdę garstka, przynajmniej oficjalnie. Zdecydowana większość Rumunów to prawosławni. Ciekawostką jest fakt, że od pewnego czasu w Rumunii popularność zyskują ruchy pogańskie, takie jak zalmoksjanizm. Cerkiew Zaśnięcia Matki Bożej w Curtea de Arges uznawana jest za najpiękniejszą i najcenniejszą świątynię w Rumunii. To także nekropolia królów, gdzie pochowani są Karol pierwszy i Ferdynand pierwszy. Katedra zbudowana została w tysiąc pięćset siedemnastym roku. Według legendy twórcą katedry był mistrz Manolo. Ponoć miał on wizję, że aby ukończyć katedrę, będzie musiał zamurować w nie pierwszą osobę, którą spotka. Pech chciał, że padło na jego żonę. Mimo wszystko dodał ją do zaprawy. Gdy cerkiew była gotowa, jej fundator uwięził mistrza w wieży, by nie zbudował więcej nic piękniejszego. Mistrz miał próbować uciec z wieży na skonstruowanych przez siebie skrzydłach, ale spadł i zginął. Niedaleko katedry mieści się również cerkiew episkopalna. To dużo nowszy budynek, ale warto go przy okazji odwiedzić. Znajduje się tam kilka ciekawych malowideł. A jeśli szukacie dewocjonaliów lub tandetnych plastikowych pamiątek z miejscowości, to znajdziecie je właśnie tam. Jeśli będziecie już w Curtea de Arges, to warto na chwilę zboczyć z trasy i wybrać się około trzydzieści kilometrów na północ nad malownicze jezioro Vidraru. Jezioro Vidraru nie jest naturalne. To sztuczny zbiornik powstały w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku w wyniku budowy zapory na rzece Arges. To także największe jezioro zaporowe w Rumunii, choć ogólnie wielkie nie jest. Ma niecałe dziewięć kilometrów kwadratowych. Dla porównania polskie Śniardwy mają ponad sto trzynaście. Bardziej niż samo jezioro turystów interesuje raczej znajdująca się na nim zapora o tej samej nazwie. Taka rumuńska wersja zapory Hoovera z U S A. Jest od niej oczywiście mniejsza, ale też nie jakoś strasznie dużo, bo Hoover ma dwieście dwadzieścia cztery metry wysokości, a Vidraru sto sześćdziesiąt sześć. Jak na europejskie standardy całkiem sporo. W chwili ukończenia plasowało się na piątym miejscu w Europie i dziewiątym na świecie. Nad zaporą czuwa pomnik Prometeusza z piorunem w ręku symbolizującym energię. Elektrownia ma moc dwieście dwadzieścia megawatów. W Rumunii około dwadzieścia osiem procent energii pochodzi z hydroelektrowni. Ogólnie rzecz biorąc, kraj ma bardzo zdywersyfikowane źródła energii.
A teraz czas, by zajrzeć do miejscowości Sinaia, by zobaczyć jeden z najpiękniejszych pałaców w Europie. Mowa tu o Pałacu Peles. Pałac Peles, nazywany często również zamkiem, to bez wątpienia obowiązkowy punkt wycieczki na trasie po Wołoszczyźnie. Co roku zjeżdżają się tu tłumy turystów, więc w sezonie wakacyjnym musicie liczyć się tu z dużym tłokiem. Ogólnie zdecydowana większość turystów przybywa do Rumunii z krajów sąsiednich, choć turyści z Polski również ostatnio stanowią dużą ich grupę. Ta wspaniała dawna rezydencja rumuńskich królów powstała w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku na polecenie króla Karola pierwszego Hohenzollerna. Budowa pałacu trwała zaledwie dziesięć lat. Jak widać, król nie szczędził środków. W architekturze całego kompleksu pałacowego przeważa styl bawarsko-szwajcarski. Szczególnie pięknie prezentuje się strzelista wieża oraz boczne wieżyczki. Po dojściu do władzy komunistów pałac przeszedł w ręce państwa, jednak Ceaușescu skąpił środków na jego utrzymanie. W dwa tysiące szóstym pałac trafił z powrotem do rodziny Hohenzollernów i w zamian za odszkodowanie udostępnili oni budowlę do zwiedzania. W okolicy znajduje się także mniejszy pałac, Peliszor. Pałac Peles był pierwszym zamkiem w Europie oświetlanym energią elektryczną, która dodatkowo pochodziła z własnych źródeł energii. Ponadto w tysiąc dziewięćset szóstym roku odbyła się tu w sali kinowej pierwsza projekcja filmu w Rumunii. Pałac jest otwarty dla zwiedzających. Za wejście na teren kompleksu się nie płaci, ale musicie już otworzyć portfele, jeśli chcecie zwiedzić pałac od środka. Niestety bilety tanie nie są. Podróżując po Rumunii prędzej czy później trafimy do jej stolicy. W założeniu miał to być Paryż Wschodu. Nie wszystko wyszło zgodnie z planem, ale i tak warto ją odwiedzić. Bukareszt jest największym miastem Rumunii. Jest także wybitnie zakorkowany, dlatego lepiej nie planujcie jeździć po nim swoim autem w godzinach szczytu. Najlepiej zwiedzać go na piechotę, a odleglejsze dystanse pokonywać metrem. Jeśli interesuje Was pobyt w Bukareszcie, to nocleg w hostelu znajdziecie już od pięćdziesięciu złotych, a za noc w hotelu czterogwiazdkowym zapłacicie od stu osiemdziesięciu, więc jest naprawdę bardzo tanio. Ceny w Bukareszcie nie są wygórowane. Są podobne jak w Polsce, choć płaca minimalna Rumunów jest nieco niższa.
Bukareszt w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku nawiedziło trzęsienie ziemi. Ceaușescu postanowił wtedy na jego gruzach wybudować nowy Paryż. Niestety pomysły geniusza Karpat w większości były nierealne do wprowadzenia w życie. Z tego też powodu kraj nawiedził kryzys energetyczny, gdyż większość wpływów z eksportu wszystkiego, co było pod ręką, szła na spłatę zagranicznych długów i modernizację śródmieścia stolicy. Zwiedzając starówkę w jej centralnym punkcie natkniecie się na Curtea Veche, czyli Stary Dwór. Była to dawna siedziba hospodarów wołoskich zbudowana za panowania słynnego Vlada Palownika. Obok ruin mieści się cerkiew świętego Antoniego, najstarsza zachowana świątynia w mieście z szesnastego stulecia. Będąc na starówce warto spróbować lokalnych potraw, najlepiej w słynnej restauracji Hanu lui Manuc, czyli Zajeździe Manuka, najstarszym hotelu w mieście. To tu podpisano traktat pokojowy między Rosją i Turcją w tysiąc osiemset dwunastym roku. Możecie tu zamówić między innymi mici, czyli grillowane mięso zrolowane w charakterystyczny cylindryczny kształt. Inne wersje tego dania serwowane są w całych Bałkanach, na przykład ćevapčići w Chorwacji. Jeśli interesują Was obiekty sakralne, to skierujcie się w stronę wzgórza patriarchalnego. Znajduje się tam, jak zresztą nie trudno się domyśleć, katedra patriarchalna i pałac patriarchy. Świątynia zbudowana została w tysiąc sześćset pięćdziesiątym ósmym roku. Katedra pod wezwaniem świętych Konstantyna i Heleny zbudowana jest w stylu tak zwanego rumuńskiego renesansu. Wewnątrz mieści groby kilku patriarchów. W swoich zbiorach posiada również relikwie świętego Demetriusza, patrona stolicy. Nie można mówić, że było się w Bukareszcie, jeśli nie zobaczyło się słynnego Pałacu Parlamentu, zwanego też Pałacem Ludowym, tak jakby zbudowany miał zostać dla ludu. To druga największa budowla administracyjna na świecie, która ustępuje tylko Pentagonowi. Ten szalony projekt w życie wcielało około siedmiuset architektów i dwadzieścia tysięcy robotników. Rozmach jak przy budowie Wielkiej Piramidy w Gizie. Tylko po co? Tak naprawdę całości nigdy nie ukończono. Połowa z ponad tysiąca pomieszczeń nie została dokończona, a z tych, które skończono, większość nie ma żadnego przeznaczenia. Monolityczny gmach jest symbolem megalomanii Nicolae Ceaușescu, któremu dorównywać mogła tylko jego żona, Elena Ceaușescu, pełniąca funkcję wicepremiera. I o niej warto wspomnieć. Tak jak Nicolae nazywany był geniuszem Karpat, tak i ona zwyczajowo nazywana była naukowcem światowej sławy. Elena otrzymała tytuł doktora chemii, choć de facto nie skończyła nawet szkoły podstawowej. Podzieliła los męża, czyli została rozstrzelana dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Był to ostatni wyrok śmierci, który zapadł w Rumunii.
No to teraz kilka porad dla wszystkich chcących jechać do Rumunii. Przede wszystkim, jak tam się dostać? Macie tu kilka opcji. Najprościej oczywiście samolotem. W kraju jest dość sporo lotnisk. Te najbardziej oblegane znajdują się w Bukareszcie i Timisoarze. Możecie też dojechać tu samochodem. Z Warszawy do Bukaresztu jedzie się około dziewiętnastu godzin. Pamiętajcie jednak, że Rumunia nie jest w strefie Schengen i na granicach są kontrole. Wystarczy jednak pokazać dowód osobisty. Jeśli wybraliście podróż samochodem, to miejcie na uwadze, że rumuńskie drogi są koszmarne. Brak tu autostrad i dróg szybkiego ruchu. Poza tym łatwo trafić na korki z powodu niekończących się prac drogowych i źle zgranej sygnalizacji świetlnej, czyli tak zwanej czerwonej fali. Pobocza dróg to z kolei wysypiska śmieci. W Rumunii zasadniczo łatwo znaleźć miejsce noclegowe w każdym przedziale cenowym. Kraj wciąż nie jest popularnym celem podróży, ale powoli zaczyna stawiać na turystykę. O turystę tu się dba, bo jest ich niewielu, więc za niewielkie pieniądze możecie liczyć na naprawdę przyzwoite zakwaterowanie, nie tak jak we Włoszech czy Francji. Co przywieźć z Rumunii? Na pewno nie jakieś plastikowe badziewie ani inne bibeloty. Kraj słynie z pięknych wyrobów garncarskich, haftów i tkanin. Z prawosławną Rumunią kojarzą się też ikony. Można też pokusić się o jakieś rzeźby z drewna. Rumunia to kraj o wielu obliczach. Wciąż widoczne są tu blizny po okresie komunizmu, ale wystarczy się trochę wysilić, żeby między blokami z wielkiej płyty odnaleźć prawdziwe perełki, bo Rumunia wymaga od turysty nieco wysiłku. Kraj w zasadzie można podzielić na smutny, monolityczny Bukareszt i resztę Rumunii, kolorową, choć dość biedną, co widać szczególnie na wsi. Ale to w ogóle nie przeszkadza, by dać się porwać do zwiedzania tego ciekawego kraju. To nie wszystko z Rumunii. Jest tu jeszcze wiele więcej ciekawych miejsc, więc wrócimy do niej w następnym odcinku. Będziecie mieli okazję zobaczyć słynny zamek Drakuli w miejscowości Bran, kolorowe miasto Sighișoara i nie mniej kolorową wioskę Wiskli, w której dziś mieszkają Romowie. Przekonacie się, że krzywdzące stereotypy o Rumunii jako smutnym postkomunistycznym kraju trzeba już odłożyć do lamusa. Do zobaczenia w kolejnej części.